Halo, słucham.
Halo, panie Dariuszu, dzień dobry.
A, dzień dobry.
No, umawialiśmy się z panem na dziesiątą godzinę, jak tam pana?
No mam, mam już tego, mam już tego Revoluta, tak, mam, mam.
Ma pan Revolut. Dobra, no to co, możemy przystąpić do aktywacji konta?
Tak. A jak to będziemy robić, tą aktywację?
Przez internet, proszę pana, a pan, pan sobie ten y, przelał jakieś środki na tego Revoluta, czy nie?
No właśnie nie mam, a tam trzeba przelać jakieś pieniądze, a ile tych pieniędzy trzeba przelać? To ja przeleję zaraz.
Zależy od tego, no to zależy od tego, y, z jakiej kwoty pan by chciał zaczynać, tak, panie Dariuszu? Z jakiej kwoty pan chce zacząć?
Najmniejszej, bo ja nie mam pieniędzy.
Hmm, najmniejszy, dwieście pięćdziesiąt euro.
Ale to muszę w euro, nie mogę w złotówkach?
Może to być złotówka, to jest tysiąc dwieście złotych. tysiąc tam sto trzydzieści.
No dobra, tysiąc dwieście. Tak, no to ja zaraz zrobię przelew. Niech pan poczeka chwilę, zaraz zrobię przelew.
Dobra, nie ma sprawy, czekam.
Dobra. Ja nie umiem jeszcze tego Revoluta, bo to wczoraj dopiero mi syn założył, wie pan? Ale się na, na zaraz...
Mhm. Wie pan co, ja panu pomogę, a ma pan jakiś inny bank, czy nie?
Nie, mam tylko P K O.
P K O, tak? A to jest S A, czy to jest B P, IPO czy Żuberkiem?
Nie. B P, B P, Polski, Polski, ja tylko Polski. Ja proszę pana, ja tą stronę, ja tą stronę znalazłem, bo była twarz premiera Morawieckiego, proszę pana.
A, a czemu pan, a czemu pan nie chce tego P K O?
Ja tylko Polskę.
No tak.
Ja tylko Polskę. Był premier, był Jarosław Kaczyński, proszę pana, tam też mi się pojawił. Proszę pana, ja tylko Polskę.
Mhm.
A pan jest, a, a pan jest patriotą, czy nie?
Ja rozumiem pan. Oczywiście, że tak, proszę pana. Polska ponad wszystko.
Polska jest najważniejsza, proszę pana, bo teraz nas rozkradają te Ukraińcy. Dobra, ja zaraz tu...
A czemu pan tak myśli?
No panie, no rozkradają, rozkradają Polskę. Przyjechali teraz, panie, i rozkradają wszystko. No. Wszystko nam zabierają, wszystkie pieniądze przecież, co Polacy dostawali, to teraz oni dostają. Co pan nie ogląda telewizji? Nie wie pan?
No to ja oglądam, ale telewizji o tym tak za bardzo nie mówię, proszę pana.
Mówią, mówią, tylko że tak nie wprost, ale mówią, mówią. Są programy prawdziwe polskie, co mówią. Dobrze, ja to zakładam.
Okej, ja panu pomogę zrobić po prostu tego, ten Revolut. Ma pan kartę do tego, bo a czemu pan nie chciał korzystać z Banku Polskiego z nami, a chciał pan tego Revoluta założyć?
No bo pan mówił, że jak mam komornika, to nie mogę z Banku Polskiego.
Nie, z polskiego może pan korzystać, proszę pana, tak? Tylko że yy, wypłacać pan sobie będzie na Revoluta. Niech pan teraz już nic nie zmienia, nie przelewa pan żadnych pieniążki. Z Banku Polskiego zrobimy tą aktywację, tak? A wypłacać pan będzie na
Ale to komornik mi nie zabierze tych pieniędzy. Pan mówił, że jak się ma komornika, to nie można z tym bankiem, tylko właśnie trzeba mieć tego Revoluta.
Nie, ja mówiłem, Nie, ja, pan, ja panu mówiłem, że wypłaty pan będę robić sobie na Revolut, tak? Żeby komornik nie wiedział, gdzie pan wpłaca te środki. Rozumie pan, o co chodzi?
Aha.
A wpłacać może pan z dowolnego banku, tak? Pan sobie go zweryfikuje, więc dobrze. Dostęp do internetu z jakiego urządzenia ma pan?
Z laptopa.
Dobra, loguje się pan na pocztę teraz swoją.
To znaczy na co? Na maila?
Tak, na maila swojego muszę pan się zalogować teraz. On jest odpalony u pana?
No muszę odpalić, bo pan, ja teraz mam bank odpalony, ten Revolut, no to muszę maila. No.
Nie, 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 nie. To musi pan maila teraz odpalić na laptopie sobie normalnie. A ma pan kartę do tego banku B P czy nie?
Bankomatową kartę taką do bankomatu?
Tak.
No mam.
Tak, tak, tak. No to super.
A to kartę,
Pan chce kartą to robi, czy pan, czy pan chce to jakimś przelewem to załatwić, czy blikiem? Jak panu jest wygodnie?
to kartą, kartą muszę naszykować kartę, tak?
Tak, muszę pan albo kartę, to zobaczymy. Najpierw pan odpali laptopa.
To mnie, to musi pan poczekać. Najpierw muszę, najpierw muszę wejść na tą skrzynkę mailową. To ja, ja, ja nie mam tak, ja nie, nie jestem najmłodszy, to musi pan poczekać chwilę.
Tak, najpierw pan wchodzi na skrzynkę mailową.
No już, zaraz wchodzę.
Mhm.
I teraz pójdę po tą kartę, niech pan poczeka chwilę. O Jezu.
Czekam, czekam.
A to gdzie ja te pieniądze będę wpłacał? Teraz niech mi pan powie.
No to ja panu teraz pomogę się zalogować na koncie handlowym, pomożemy panu tam zmienić hasełko, tak? I to pan będzie na swoim koncie handlowym inwestycyjnym miał te pieniążki. Do pana zadzwoni dzisiaj doradca finansowy i dalej już pana pokieruje, tak? Co i jak, okej? On będzie pana uczyć, będzie panu tłumaczył.
Aha, czyli teraz, teraz nie będę wpłacał, tylko ten doradca jak będzie, to będę wpłacał, tak?
Nie, proszę pana, teraz my z panem aktywujemy konto, ja pana przekierowuję wtedy na dział analityki, żeby konto już było pana gotowe, aktywne i on od razu zacznie z panem te inwestycje, panie Dariuszu. Jeszcze tam będzie weryfikacja, to ja panu później wytłumaczę.
A jak ta firma się nazywa? Baltic Pipe, czy jak to się nazywa?
No to ja panu wysłałem. Nie, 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 proszę pana. Firma się nazywa Unifit, to co ja panu wysyłałem wcześniej, tak? To co my z panem rozmawialiśmy.
Unifico. Mhm.
Unifit, a nie Unifico.
Unifit. To będę fit po tej inwestycji.
Tak. Dostał pan?
Nie, proszę pana. A dostał pan tą wiadomość, czy pan, pan już jest na poczcie?
No właśnie jestem na poczcie, ale tu mam reklamy jakieś, ja nie widzę tego. Bo ja rzadko tu wchodzę, wie pan, masz, idea masz idealnego smartfona, nie przegap naszych nowości, Douglas.
Od Patryk Kowalczyk. Od pan... Nie, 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 nie.
To ja to nie wiem.
Nie, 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 nie. A zobaczę pan obok wyszukiwarkę. U pana jest takie okienko do wyszukiwarki. Wpisze pan tam Patryk Kowalczyk.
Patryk?
I może panu tam wyskoczy wiadomość. Tak, Patryk Kowalczyk. I tam wiadomość panu wyskoczy.
Mhm. Patryk.
Mhm. I może panu tam wyskoczy jakaś wiadomość.
Ko. No mam maila, mam maila tu.
Super, to otwiera pan tego maila i pana tam będzie wiadomość, tak? Dziękujemy za rejestrację w systemie Unifit, tak?
Tak.
Okej, super. Teraz zobaczy pan troszeczkę niżej dane o rejestracji pan będzie miał. Tak? Tam jest login, hasło i jest taki przycisk przejdź na stronę. Na granatowo się panu podświetla, tak?
Yy, a gdzie ten przycisk? Bo ja tu nie widzę. A jest, dobrze, tak, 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 no.
No, klikamy tam jeden raz, pana przekieruje na takie granatowe tło, tak?
Tak.
Dobra, teraz tak, w górnym prawym rogu pan będzie miał taki przycisk login na czerwono, tak?
Log in.
Klikamy tam jeden raz.
Dobra, klikamy.
I teraz tak. Pana przekieruje na kolejną stronkę. W górnym prawym rogu pan będzie miał dwie duże literki E N, tam pan jeden raz klika i zmienia pan tam sobie język polski, tak? Na P L.
Aha. No tak, bo to wszystko po angielsku jest.
Tak, to my zmienimy na polski, bo to jest międzynarodowy broker, tak nie ma sprawy.
Międzynarodowy.
Zmieni pan sobie teraz, tak?
Ale macie, macie siedzibę w Polsce, czy nie?
Oczywiście, że tak, proszę pana, oczywiście, że tak.
A w jakim mieście macie państwo siedzibę?
To jest Warszawa, proszę pana, tak? To jest e, obok Złotych Taras, jest takie duże centrum e, obok Samsunga, nie? Takie panu.
Ja nie wiem, wie pan, bo ja z prowincji jestem, ale jak w Warszawie, to ja mogę zawsze przyjechać tam.
A? Oczywiście, że tak. Tylko że to jest biuro typu zamkniętego, tak? Czyli nawet jeżeli pan przyjedzie, to pana nie puszczą, tak? Takie są zasady.
Aha, to jak to nie wpuszczą? To ja to nie mam zaufania. To, to ja mam wam pieniądze wpłacić, a wy mnie nie wpuścicie do biura, jak przyjadę?
Ale to, <clears throat> proszę pana, proszę pana, to nie jest tak, że pan wpłaca te pieniążki do nas. Ja teraz panu pomagam założyć swoje konto handlowe i pan tymi pieniążkami będzie sam zarządzał sobie, tak? W dowolnej chwili pan wpłaca i wypłaca, ja to panu wszystko pokażę, tak?
Wie pan co, takie to jest troszkę dziwne dla mnie, bo ja jestem starszym człowiekiem, ja to taki jestem nieufny.
To ja rozumiem. To, to jest decyzja dla pana, proszę pana, tak?
Pan, pan mówi, że ja tam nie mogę wejść do biura, jak, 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 jak coś się wydarzy, a jak ja te pieniądze stracę, co wpłacę, te tysiąc złotych?
A czemu pan powinien nie stracać, proszę pana, tak?
To pan mi nie odda, bo mnie nie wpuści, bo macie biuro typu zamkniętego.
Ja pan... Tak jak i w banku, tak? Pan może tylko w oddział banku przyjść, a nie w same biuro, prawda?
Ale mogę przyjść w, ale, ale mogę przyjść w oddział, a wy macie oddział?
Tylko do oddziału. A oddział mamy, proszę pana.
Żeby przyjść w oddział?
Nie, proszę pana, to tak nie działa. Ja panu wytłumaczę, na jakiej zasadzie się działa. Tak, weźmiemy, załóżmy polskiego brokera T M S, tam lub pięć plus, lub Trade trzysta sześćdziesiąt, coś takiego. U nich w ogóle nie ma siedzib w Warszawie, tak? Dlaczego polski broker nie ma siedziby w Warszawie? A czy w Polsce nawet?
A ja nie wiem, ja się nie znam. No ja, ja, ja proszę pana, ja chcę przyjść w oddział, jak na pocztę idę, jak mi coś nie będzie pasowało, żeby wiedzieć, z kim rozmawiam, z człowiekiem, a nie z maszyną.
No, no to widzi pan, to działa na zasadzie on. Pan rozmawia teraz z człowiekiem i pod ten numer telefonu też może pan odzwonić, tak? Ja powiem panu tak. My działamy legalnie na terenie Polski, tak, proszę pana. Mamy oddział, tak, pracujemy przez polskiego K N F już pięć lat, tak? Czyli spłacamy tam podatki, jakoby i tak dalej, tak dalej, tak dalej, nie? Czyli tutaj pan nie ma się przejmować. Ale na tym polega ten cały, ten cały inwestycji, panie Dariuszu, że to jest online, że nie straca pan czasu, nie jeżdżi pan do oddziału i tak dalej, tak? Dlatego robimy tą wstępne dofinansowanie ubezpieczenia dla pana, żeby pan się upewnił, że to w ogóle będzie dla pana i tak dalej, panie Dariuszu. Więc od tej kwoty, którą pan inwestuje, pan jeszcze pięćdziesiąt procent dostaje od nas, od spółki dofinansowania, panie Dariuszu, tak? Jeżeli panu to się nie spodoba, to w wolnej chwili,
Ale jak, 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 jak dostaję? To wy mi dajecie jakieś pieniądze?
no pan wpłaca, nie, no pan na przykład, pan aktywuje swoje konto o wysokości tam dwieście pięćdziesiąt euro, czyli tysiąc sto, tam te sto trzydzieści tych złotych, tak? Od takiej kwoty dla każdego nowego klienta robimy dofinansowanie wstępnie, tak?
Tak.
pięćdziesiąt procent, czyli sto dwadzieścia pięć euro dostaje pan od spółki. Na początek, żeby pan mógł sobie zacząć poinwestować na te pieniążki, które państwu doliczymy, tak?
To wy mi dajecie pieniądze i mogę je wypłacić też?
Jeżeli panu wszystko się podoba, poczeka pana, właśnie do tego idzie. Jeżeli panu wszystko się podoba, tak, jeżeli pan z nami zostaje się z nami pracować i pan robi obrót spółką, zarobił pan na przykład, nahandlował pan tam sto trzydzieści sobie euro, to wtedy to dofinansowanie będzie wypłacanie. Jeżeli pan stwierdził, tak, że panu coś się nie podoba i tak dalej, pan wypłaca swoje środki i to, co pan zarobił po prostu, panie Dariuszu.
A kiedy mogę to dofinansowanie wypłacić?
Finansowanie
Bo to dużo pieniędzy jest. Ja bym chętnie wypłacił.
Jak pan zrobi... O, no dobrze, ja mu panu wytłumaczę.
To muszę obrót zrobić na te sto dwadzieścia pięć euro, tak?
Jak pan zrobi... Tak, tak, nie, no, tak, tak, zgadza się, panie Dariuszu.
A ile razy muszę obrócić tym sto dwadzieścia pięć euro?
Jeden, jeden, jeden raz, proszę pana, o wysokości dofinansowania, bo to nie jest jakiś bonus i tak dalej, to jest zwykłe dofinansowanie na, znaczy na początku.
Aha. Bo wie pan co, ja panu powiem.
Tak.
Ja kiedyś miałem takie konto w takich zakładach bukmacherskich Fortuna. I tam jak dostałem taki bonus, to też musiałem obrócić tym i mi potem wypłacali na konto.
No. No.
To to jest to samo takie prawie.
No. To samo, tak, tak.
Aha.
Jak pan robi obrót, tak, jeśli panu wszystko się podoba i tak dalej, to pan...
To takie, taki, taki hazard jest z wami trochę, taki hazard.
A, a czemu hazard? To nie jest hazard, tak? To ja myślę, że to jest na, na, na... Pierwsze to jest uczciwe z naszej strony, tak? Bo najpierw pan słuchamy swoich kosztów, tak, swoich pieniążków, a inwestuje pan te, to, co my panu daliśmy, tak?
No bardzo.
Jeśli wszystko się panu podoba, tak, to pan zostaje dalej naszym klientem. Jak pan robi obrót, może pan sobie to wypłacać. Jeżeli nie, to pan wypłaca swoje pieniążki, to co pan zarobi, tak?
Aha. Znaczy to, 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 co na przykład obracam najpierw tym sto dwadzieścia pięć euro i jak tu obrócę i na przykład zarobię trzydzieści euro, to potem mogę te swoje tysiąc złotych i trzydzieści euro wypłacić i dziękuję za współpracę. Tak?
No tak, jeżeli panu coś się nie spodoba, tak.
No dobrze, to tak zrobimy, proszę pana. To będziemy to robić. Skoro tak pan mówi, to super.
No to dobrze. Nie ma sprawy.
Troszkę się przestraszyłem, że to jest tak właśnie jak w zakładach bukmacherskich.
Nie ma sprawy.
Wie pan? Troszkę mnie to...
Nie, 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 proszę pana, to całkiem inaczej. My tutaj pracujemy w ten sposób, panie Dariuszu, że jeżeli klient jest zadowolony i klient zarabia, tak, my też wtedy zarabiamy, bo mamy prowizję od zysku, tak?
No tak.
A jeżeli pan jest zadowolonym klientem, jeżeli pan zarabia, to pan będzie automatycznie polecał nas komuś ze znajomych, tak? Za pomocą pana my mamy więcej klientów wtedy. To jest logiczne.
No tak. Logiczne, no tak. No tak.
No, dobrze, na której stronie pan teraz się znajduje? Proszę mi powiedzieć, panie Dariuszu.
Teraz to mi w ogóle wygasł, mi Windows dziesięć mi miga, proszę pana, zaraz panu powiem. O Jezu, to wie pan, ta człowiek stary to tak nie na moje nerwy to wszystko jest, panu się tak wydaje.
A ile ma pan lat, panie Dariuszu? Bo po głosu pan jest bardzo młodą osobą.
Ja mam pięćdziesiąt lat, proszę pana, ja mam pięćdziesiąt lat i mam strasznie zniszczony kręgosłup, proszę pana. Stawów, stawów nie mam kolanowych, ja mam, ja jestem rencistą, proszę pana.
A, rozumiem, rozumiem.
Dobra, już tutaj mi zgasło.
A, a takie pytanie, panie Dariuszu, tak, bo się nie, nie za bardzo orientuję w temacie. Mówi pan, że ma pan komornika i co? Komornik ma prawo pana z renty pobierać jakieś środki, czy co?
To znaczy yy, pobiera mi, bo ja mam renty więcej, ale do dwa tam tysiące coś nie może mi pobrać, ja już tam nie pamiętam. Pobiera mi troszkę, tam niedużo.
A, po dwóch tysięcy.
No, niedużo.
Aha. No to dobrze, to dlatego ten Revolut u pana będzie i na ten Revolut pan sobie będzie tam wypłacał, tak? Pan tam do działu finansowego później powie, czy do doradcy, że ja mam jeszcze Revoluta i na tego Revoluta chciałem by sobie wypłacać swoje zarobione środki, dobra?
Dobra, super. Tak zrobimy. Nie ma problemu.
No wiecie pan. Okej.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Coś.